Cześć, witam Was bardzo serdecznie w Zręcznym Dziele. Dzisiaj, jak widzicie na zdjęciu, pokażę Wam, jak zrobić sobie taki fajny szydełkowy top. Lato w pełni, bo ten tutorial pokazuje się w sierpniu, więc fajnie sobie zrobić coś takiego. Jeśli chodzi o materiały, to ja użyłam tutaj 6 motków bawełny Drops Muskat. Dokładnie w mojej robótce jest 3 motki w różnych kolorach. Muskat jest świetną bawełną, naprawdę świetną, idealną chyba do takiej pracy. Bardzo Wam ją polecam. To jest bawełna egipska merceryzowana, lekko połyskująca, w ogóle się nie rozciąga. Do tego, co tutaj widzicie, w trakcie robótki doszedł kolor czarny, a tutaj macie numery kolorów tego stalowego, srebrnego i takiego laurowego, chyba tak się nazywają. Świetna, naprawdę świetna bawełna, bardzo Wam polecam, warto z niej korzystać. Szydełko czwórka, no i co? I zabieramy się do roboty. U mnie będzie w większości ten kolor szary, dlatego czarnego i tego laurowego poszło troszkę mniej, ale niewiele mniej, więc jeśli chcecie mieć w trzech kolorach, to wtedy w każdym kolorze po dwa motki. Zaczynamy od pętelki i łańcuszka z 17 oczek. I teraz tak naprawdę ten łańcuszek określa nam rozmiar naszej miseczki do topu. Ja mam spore piersi, mam rozmiar E, więc wiecie, stąd 17 oczek. Ale jeśli robicie miseczkę B, to myślę, że około 13 spokojnie Wam wystarczy. Dla miseczki C powiedzmy 14. Ja tutaj na moją E mam 17, ja lubię takie duże miski, więc jakby przy dużym biuście jest to naturalne. No i teraz pierwsze oczko zostawiamy, w kolejne będziemy przerabiać półsłupki. I tutaj zobaczcie, tak przeciągam jeden za drugim. Przypominam, że na moim kanale macie filmik, jak zacząć szydełkować z takimi zupełnie podstawami. I jeśli te półsłupki będą dla Was trudne, to zapraszam Was na ten tutorial. Ja tutaj do samego końca przerabiam po prostu półsłupki. Nie jest to nic skomplikowanego, zresztą cały top nie jest jakiś bardzo skomplikowany, nie? Jest to wzór dosyć prosty, ja znalazłam go gdzieś na Pinterestie i postanowiłam go przełożyć na swoje i nagrać dla Was tutorial. Zresztą takie topy są teraz bardzo w modzie, więc fajnie sobie coś takiego zrobić. No nie jest jakoś bardzo usztywniany, więc na duży biust trzeba uważać, ale na mniejszy, na miseczkę B czy C będzie świetnie wyglądał. No i tak mam przerobiony tutaj jeden rząd. Teraz będę przerobię oczko łańcuszka, odwracam robótkę, o, i tutaj tak się wbijam.
O, i przerabiam go w drugą stronę, tak samo półsłupkami, aż dojdę do szczytu tego mojego łańcuszka. Tam na szczycie będę robić 3 półsłupki w jednym oczku. Za chwilkę zresztą to zobaczycie. Tutaj po prostu do samego końca przerabiacie robótkę półsłupkami. No i ja jestem już tutaj na szczycie, w ostatnim oczku, zobaczcie, tutaj mam ostatnie oczko i w nim zrobię 3 oczka łańcuszka. No ja tutaj dokładnie, żebyście dobrze widziały, to postaram się pokazać. I tutaj drugie i trzecie. Wy jeśli chcecie, to to środkowe zaznaczcie sobie jakimś markerem, kawałek nitki, spinką. Ja nie muszę, bo ja będę to widzieć. I teraz w drugą stronę tego łańcuszka przerabiam również półsłupkami. Cała zresztą robótka jest oparta tylko na półsłupkach. Nie dodaję tutaj niczego więcej, żeby było Wam dosyć łatwo sobie zrobić taki top. I ja tutaj już mam, zobaczcie, zrobioną jedną stronę. Tutaj w ostatnim oczku też jeszcze jeden półsłupek. Też tutaj będziemy pilnować, żeby sobie zarobić dobrze tę wystającą część włóczki. Oczko łańcuszka w górę. I tutaj w pierwsze oczko, o tutaj, od razu robimy półsłupek. Ważne też, żebyście pamiętały, żeby właśnie tą włóczkę sobie zarobić. Nie ucinajcie jej, bo Wam się może popruć całość. Ważne, żeby ją sobie tutaj zarobić. Jeszcze raz tutaj ściągnę dokładnie, żebym nie miała wielkiego takiego oczka i bardzo ciasno przerobię pierwszy półsłupek. No i pilnuję sobie, żeby ta włóczka cały czas była zarabiana. Za chwilkę ją obetnę i przerabiam dalej półsłupki. No i tutaj obcinam sobie i dalej będę przerabiała półsłupkami. Na szczycie, w tym takim drugim środkowym oczku, które prosiłam, żebyście sobie zaznaczyły, tutaj będę wykonywać 3 półsłupki, po to, żeby ta robótka rosła. Tak? I ona tutaj właśnie będzie nam rosła przy samej górze i dzięki temu będzie nam się powiększała miseczka. Tak naprawdę też ilość bawełny, którą będziecie potrzebować, będzie zależała od tego, jaki rozmiar biustu macie, bo wiadomo, że na mniejszy biust pójdzie troszkę mniej, na większy więcej. W moim przypadku, tak jak mówię, to jest między miseczką tak D a E, bardziej E. I to mam przerobione 6 rzędów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 rzędów mam tutaj przerobione na każdą stronę. I teraz będę dodawała nowy kolor. Wy oczywiście możecie zrobić jak chcecie. Możecie nawet zrobić jednokolorowy top.
Ja tak sobie wymyśliłam, że po 6 rzędach dołożę 2 rzędy nowego koloru, właśnie tego laurowego. I zaraz zobaczycie, jak będę dodawała włóczkę. O. Najpierw tutaj przeciągam, tak żebym miała dwie pętelki na szydełku. I teraz już nowym kolorem tworzę cały półsłupek. Nie, zobaczcie, tutaj musicie sobie ściągnąć i jedną, i drugą włóczkę, żeby nie wyszło Wam bardzo duże oczko. O, tutaj robię oczko łańcuszka w górę, odwracam robótkę i tutaj muszę sobie zarobić kawałek włóczki. Najpierw jeszcze odetnę ten stary kolor, ten stalowy. O, tutaj. I w to samo oczko przerobię półsłupkiem. Tu i tu. No i znowu wzór jest cały czas taki sam, czyli przerabiam do samej góry półsłupki, a na samej górze, na szczycie zrobię 3 półsłupki w jednym oczku. Schemat, tak jak mówię, jest bardzo prosty, bardzo powtarzalny. Myślę, że spokojnie możecie taki top zrobić sobie na przykład w ogrodzie siedząc przy słoneczku, czy nawet na plaży. Ponieważ po obejrzeniu tego tutorialu spokojnie powinnyście załapać, jak to się robi. Odetnę sobie nitkę i generalnie ten kolor ja zrobię dwa rzędy, czyli jakby w jedną i w drugą stronę przerobię robótkę. O, proszę. I tak mamy. Teraz będę robić dwa rzędy koloru stalowego i znowu dołączę tutaj nowy kolor. I znowu Wam pokażę, jak to zrobić, tak żebyście dokładnie wiedziały. Wiecie, ja moich tutoriali nie skracam bardzo. Te z Was, które są ze mną od dawna, wiedzą o tym, że ja tutoriali nie skracam. One są zawsze trochę dłuższe, ale po to, żebyście dokładnie zobaczyły, co z czym łączę. Ważne jest dla mnie, żeby moje tutoriale były dla Was jasne, przejrzyste, no po to, żebyście tworzyły swoje fajne, zręczne dzieła. No i tutaj już założyłam, ścisnę sobie, żeby mieć oczko łańcuszka w górę. Nie takie wielkie, tylko troszkę mniejsze. I znowu będę robić teraz dwa rzędy stalowego. Na szczycie, przypominam, 3 półsłupki w jedno oczko, to szczytowe. Możecie je sobie zaznaczać, żebyście dokładnie wiedziały, gdzie. Te z Was, które szydełkują od dawna, myślę, że nawet takiego markera nie będą potrzebować.
I jeśli chodzi w ogóle o samą wielkość tej miseczki, to muszę Wam <laughs> powiedzieć, że ja po prostu robiąc, przykładałam ją do swojej piersi, żeby dokładnie sprawdzić, czy ona już jest dobra, czy nie. I tak samo Wam to polecam. Jeśli dla siebie robicie ten top, to jakby przymierzajcie na bieżąco, czy to już jest wystarczające, czy zakrywam Wam ładną pierś. Niektóre z Was mogą chcieć na przykład mieć bardziej odsłonięty biust, co też jest spoko moim zdaniem. Niektóre wolą mieć bardziej zakryty, żeby nie było zbyt wiele piersi widać i to też jest spoko moim zdaniem. <laughs> Zróbcie taki, jak Wam się najbardziej podoba, jaki lubicie. Po przerobieniu dwóch rzędów stalowego dołączam kolor czarny. I ja wiem, że nie pokazywałam go na początku, ale może dlatego, że ta koncepcja kolorów zmieniła mi się w trakcie pracy. Stwierdziłam, że te dwa są za mało kontrastowe ze sobą i dobrze będzie dodać jeszcze coś innego na przełamanie. No i fajnie wpasował mi się tutaj ten czarny. No, muszę Wam powiedzieć, że bardzo jestem w ogóle zadowolona z tego, jak ten top finalnie wyszedł. Myślę, że Wy też będziecie. Schemat pracy jest taki sam, czyli przerabiam dwa rzędy tego czarnego. Na samym szczycie robię trzy półsłupki w środkowe oczko. No i tak generalnie sobie działam aż do samego końca. Tutaj zobaczcie, czarny mam przerobiony, będę dodawać kolejny, nie? Także no, jak kto woli. Te kolory mogą być absolutnie dowolne. Takie jak Wam się podobają, takie jak są Wasze ulubione. Możecie na początku na przykład zrobić sobie jednokolorowy top. Jeśli okaże się, że jest fajny w użytkowaniu i Wam odpowiada, to możecie zrobić sobie kolejny różnokolorowy na przykład. Zrobienie go nie jest trudne, oczywiście, że wymaga trochę czasu, ponieważ wszystko, co robimy same, wymaga czasu, cierpliwości, pewnej precyzji, ale wiecie, no też nikt tego nie robi na wyścigi, a mam nadzieję, że przynajmniej Wy nie robicie tego na wyścigi i no jakby niewiele jest osób, które hurtowo sprzedają rękodzieło, bo raczej się nie da. Ale jeśli robicie to dla siebie, a myślę, że tak będzie najlepiej, to dajcie sobie trochę czasu. Tak wygląda moja cała miseczka. Zobaczcie, ja lubię mieć takie zakryte piersi, nie bardzo odsłonięte, dlatego te miseczki mogą Wam się wydawać tutaj bardzo duże. W rzeczywistości nie są aż tak duże, ale jak tutaj się na nie patrzy, to ło, olbrzymiaste. Teraz będę je zarabiać w kolorze czarnym i zaraz to zobaczycie. Będę robić taką jakby wykończenie do końca, wykończenie końca. Wykończenie końca to jest polski język, jest trudny język, to. Oh. No w każdym razie wiecie o co mi chodzi. No, będę robić brzeg. No. Dołączam sobie kolor.
I idę na sam środek. Na samym szczycie już nie będę robić trzech oczek łańcuszka, tylko zrobię sobie ten uchwyt, który będę zarzucać na szyję i on będzie się składał ze 150 oczek łańcuszka. Tak, 150. Wiem, że to dużo, wiem, ale on nie tylko będzie służył, żeby zarzucić go na szyję, ale też i nawiązanie na plecach, dlatego on jest taki długi i polecam Wam, żeby jednak tak długi sobie zrobić. Po przerobieniu go będę jeszcze przerabiać go w drugą stronę. Zobaczcie, o, w ten sposób i będę go przerabiać oczkami ścisłymi. Tak to wygląda, czyli teraz nie przerabiam włóczką, tylko oczko w oczko przekładam. To są oczka ścisłe. Dzięki temu ten sznurek będzie taki masywniejszy, będzie też bardziej zbity, bo oczka ścisłe ściaśniają nam robótkę zawsze. Dlatego całość, wszystko trzeba przerobić do końca oczkami ścisłymi. Ja jeszcze chwilkę tutaj Wam pokażę, ale za moment już skrócę film, bo te oczka ścisłe też są dosyć proste. O, proszę. I tak tutaj później przechodzimy, w tym miejscu się spotkamy, tak? Jak już przerobimy sobie tutaj oczka ścisłe, to idziemy później półsłupkami drugi brzeg naszej miseczki i w ten sposób. Jeszcze tutaj Wam pokażę, jak przejść z tych oczek ścisłych, tak, tutaj. Tutaj można sobie, o zobaczcie, złapać za te dwa oczka z poprzedniego półsłupka. Ja wiem, że na czarnym to troszkę gorzej widać, ale mam złote szydełko i widać, gdzie ono tam wędruje. Oczkiem ścisłym przerabiamy i tutaj, zobaczcie, o, znowu idziemy w półsłupki. Pomyślałam, że to może być cenna dla Was informacja, więc jeszcze chciałam to pokazać. No i mam tutaj jakby pierwszą miseczkę zakończoną. Teraz połączę ją z drugą. O, tutaj mam drugą. Po prostu przebiję się w pierwsze oczko łańcuszka, pierwsze oczko półsłupków. O, mniej więcej tutaj. I przerobię je sobie najpierw oczkiem ścisłym. O, i tutaj jeszcze się wbiję, o, zrobię oczko w górę i tutaj gdzieś się jeszcze przebiję już półsłupkiem. O. No i mamy połączenie. Tak to wygląda. I teraz w górę przerobimy brzeg ten półsłupkami. Tutaj zrobimy 150 oczek łańcuszka w górę, tak jak to, tak. I spotkamy się po drugiej stronie. Myślę, że to już będzie dla Was jasne.
I tak wygląda tutaj moja z tej strony jakby część ta biustonosza. Teraz będę robić boki. Jak długie te boki? No co Wam mogę powiedzieć? To akurat musicie sobie przymierzyć do swojego boku, do swoich pleców. Mi tu wyszło coś mniej więcej około chyba 20 oczek, bo jakby 20 jest z jednej strony, 20 z drugiej. No musicie sobie to przymierzyć. Ja właśnie teraz przymierzyłam, zobaczyłam, czy ten biustonosz obejmie mi dalej plecy. Tu niestety nie jestem Wam w stanie powiedzieć gotowego rozwiązania. Jak już stwierdzicie, że ta część do połowy pleców Wam dochodzi, to wtedy, o, tutaj ja sobie jeszcze przełożę, żeby mieć równo, żeby mi się nic nie pomieszało. To w drugą stronę też przerabiamy całość oczkami ścisłymi do momentu, aż zaczną nam się miseczki. I to jest właśnie mniej więcej tutaj ten moment, tak? Tutaj też w te dwa oczka przerabiamy oczkami tutaj ścisłymi i dalej też przerobimy wszystko oczkami ścisłymi. Tak? Tutaj sobie zamkniemy jak gdyby ten top. Właśnie po to, żeby oczkami ścisłymi, po to, żeby ta cała nasza robótka jakby była taka, <laughs> brakuje mi słowa, żeby Wam wytłumaczyć, ale żeby ją ładnie wykończyć i żeby ona się nie rozciągała. O, to mi zabrakło, żeby Wam powiedzieć, żeby nie była taka rozwleczona. Oczka ścisłe nam ładnie to wszystko zamkną. Gdzie ja je umieszczam? No zobaczcie, tak mniej więcej w równej staram się odległości, bo tutaj nie mamy oczek z półsłupków, ale tutaj całość trzeba przerobić. Tutaj na samym końcu musicie też zrobić dla mnie 20 oczek łańcuszka. Tam się zresztą spotkamy za moment, w tamtym momencie. I jak już sobie to 20 oczek łańcuszka tutaj przerobicie, to teraz możecie sobie przyłożyć ten biustonosz, czy on faktycznie gdzieś mniej więcej obejmuje Wam stan pod plecami. Zróbcie sobie małą przerwę, tak, żeby było miejsce na sznurowanie. I teraz już tutaj całość będę przerabiać półsłupkami. Pierwsze oczko zostawiam wolne, a teraz już będę robić półsłupki. I też na takiej zasadzie, że będę robić tutaj dwa rzędy czarnego, później dwa rzędy stalowego i trzy rzędy tego laurowego. I później znowu jeden rząd czarnego, dwa srebrnego, trzy stalowego czy cztery. Tak, wiecie, mniej więcej, żeby układał Wam się wzór w takie fajne paski. Zobaczcie, tutaj też się będę podłączać już pod te ścisłe oczka półsłupkami.
Tak naprawdę, jeśli chcecie zrobić sobie szydełkowy biustonosz, to on już jest, można powiedzieć, gotowy. Ale tutaj właśnie kilka takich w różnych kolorach, w różnych częściach, to co mówiłam Wam przed chwilką, ułoży Wam się jakby w cały taki top. Tak żeby tutaj pod spodem było widać dokładnie. Tutaj właśnie mamy te kolory, połączcie ze sobą. Jeśli w ogóle macie jednokolorowy top, to nie macie żadnego problemu. Robicie go tak długi, aż zakryje, jak chcecie długi. Ja mam taki, który leciutko zakrywa mi brzuch. Ale zobaczcie, tutaj mam już przerobiony cały, nie, zrobiony. Odetnę sobie i zaraz Wam pokażę wszystko. O, i tutaj. Uwaga, wielka prezentacja następuje. W każdym razie wygląda on tak. Nie? Taka długość mi całkowicie odpowiada. Teraz będę go tutaj zarabiać. Tak żeby te boki wyglądały ładne. I będę to robić czarną włóczką dookoła całość, tak żeby właśnie nie było takich postrzępionych boków, tylko równe boki, półsłupkami je ładnie przerobię. O tutaj i tu. O, no. I tutaj, tu. Tak samo i tutaj ten bok też przerobię, aż do samego końca tutaj z drugiej strony, tutaj. No. I w ten sposób będę mieć ładnie wykończony cały top. On będzie tak współgrał też i z górą, bo góra miseczek też jest przerobiona tak na czarno. Także tak to sobie zaplanowałam. No i zobaczcie, tak wygląda całość. No nie, tak się fajnie prezentuje. Bardzo mi się podoba w ogóle, jak te kolory się ułożyły. I teraz tutaj ten tył. Ja właśnie zostawiłam sobie troszeczkę miejsca na zasznurowanie. Wy może nie musicie, możecie mieć jakby cały zasznurowany. Ja mam taki, że jakby kawałek będzie jeszcze moich pleców widoczny. I teraz o, tutaj szydełkiem. W ogóle miałam sporo problemów, żeby to poprzeciągać. Różnymi wielkościami szydełka przeciągałam, zresztą zaraz to pewnie gdzieś tam zobaczycie, ten pasek, bo on jednak jest gruby. Jak wkładałam z kolei szydełko ósemkę, to robiło mi dziurę. Także myślę, że finalnie najłatwiej to będzie jednak takim mniejszym szydełkiem i poprzeciągać palcami. Zobaczcie, później metalowe wzięłam, tu już leży siódemka, która mi tam w tym wszystkim pomagała.
W każdym razie na krzyż dobrze by było, jakbyście sobie zasznurowały tutaj całość. Oczywiście możecie też zrobić na przykład tutaj sobie ten bok połączyć cały, a sznurowanie zrobić na górze. Też można w ten sposób. Jakby opcji jest bardzo dużo. Możecie sobie tutaj pokombinować. No moja koncepcja finalnie jest taka, żeby gdzieś tam z tyłu ten top fajnie wyglądał. Co prawda ostatecznie przy noszeniu dla mnie fajnie by było, jakby miał jeszcze jakąś fiszbinę, bo przy dużym biuście jednak gdzieś ten top tego biustu nie utrzymuje. Ale z kolei na przykład mój mąż twierdzi, że jest przepiękny i że wyglądam w nim obłędnie. No wiecie, zależy co kto lubi, nie? Mam nadzieję, że Wasz top wyjdzie też podobnie i że zrobicie sobie zarówno jednokolorowy, jak i dwukolorowy. Zapraszam Was na mój Instagram, na Zręczne Dzieło, gdzie zobaczycie troszkę więcej mnie tak od kulis, trochę więcej informacji, jak działam, co robię. Na pewno ten top zobaczycie w kilku odsłonach, także serdecznie zapraszam Was na Zręczne Dzieło. Na Facebooku zresztą też mam fanpage. No i na blogu oczywiście będzie post z pełnymi informacjami. Jeśli Wam się podobał ten tutorial, to oczywiście zostawcie mi łapkę w górę. O, będzie mi bardzo miło. Także do zobaczenia na kolejnym tutorialu.